No, to
Biegnę też, biegnę też, biegnę też, biegnę też. A, łatwo, łatwo. O kurde, nie wiem w którą stronę. Wicher. Dasz radę, dasz radę.
No
Tak.
<laughs> Tak, on puścił, puścił.
<laughs>
Powiedziałem, po czym zaczynam słyszeć właśnie to.
Tak.
No ja też taki miałem, że co jest kurwa.
No.
Dokładnie tak było.
A nie chcemy karty wziąć na przykład?
Ja bym z chęcią wziął.
Wiem.
Na mnie już nie starczy i tak.
Dobra, mamy do wyjścia, mamy do wyjścia.
Aj,
Do wyjścia?
Nie, mam dwie różne. Tak, do wyjścia.
Dobra, idę z tobą. W takim razie. Lubię wychodzić.
To dobrze.
Dawaj, otwieraj, otwieraj, no. Dawaj, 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 dawaj.
Ja mam żółtą kartę.
Speed... O kurde, ale speedrun!
Kurde, no.
To niezły speedrun, The Destru jeszcze, no nie mogę.
A, idziemy do
No nie, jeszcze.
No, idziemy do Nie wiem, czy będziemy
No nie. Zignoruj mnie, bo nie mogę wyjść, zignoruj mnie. No zignoruj mnie, no czemu? No ja nie mogę i tak nic... No zignoruj mnie, Destru, czemu jesteś taki spocony? No proszę, no nie bądź jak Badnikaro, no. Nie mam nic.
Będziesz w pełni sił. Ej, oj, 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 oj.
No kurde, no i jeszcze windy. Ach. Uff. Dobra, dobra, Destru nas puścił, Destru nas puścił, więc chyba git, chyba git. Udało się, udało się przychytrzyć. Udało się przechytrzyć S C P K na, na proszę bądź taki spocony jak Badnikaro. To są słowa, które każdy S C P K, kiedy wypowiesz, to was puści po prostu. To jest taka... To są magiczne słowa. O, to jest tutaj. No nie, znalazłeś mnie. Ej, a czemu Kruszym? Przecież Destru też był. Są dwie sto szóstki? Nie czaję, tak? Tak? Są dwie sto szóstki? Ale to bez sensu, to ile jest tych S C P ków? Ej, nie mogę się wydostać! <laughs> Bo nie mam karty, bo twój brat sto sześć zabił A B go, który miał kartę. No i nie mam, nie wiem co robić. Ja chyba jestem jedyną klasą T, która się wydostać tak daleko, ale nic nie mogę zrobić. Nie ma żadnych kart, nic nie, nic nie ma. Oni wszyscy chyba są nadal w tym, w lajcie. W sensie ja chyba jako jedyna się wydostałam, bo widziałam tylko tutaj pieska jak chodzi, nikogo innego. Więc jakby co, oni są wszyscy w lajcie, a jestem bez karty. No tak, tylko mówię kruszem. No wiem, wiem. Wiem, też się z tobą zgadzam. Zadaj jakieś pytanie, nie wiem czy streamuję, zadaj jakieś pytanie na streamie, ja ci odpowiem tak albo nie.
Tak. Tak, zgadzam się w stu procentach, proszę. Tak, zgadzam się. O kurde, no właśnie mówiłam, że jest defestru. <laughs> Nadal się nie mogę wydostać przez, przez ciebie, że zjadłeś A B'ego i A B miał kartę, która upoważnia do wydostania się. I ja nie mogę się wydostać, nie wiem, zostanę tutaj na zawsze w tym chemii. Tędy? O kurde. O kurczę, tam jest ten, tam jest bo ten. O kurczę, o Jezu. O, wydostałam się.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Whiskey seventeen, has entered the facility.
Ej, chłopaki.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Ta ram, ram, pam, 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 pam. Tu, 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 tu.
Awaiting recontainment of four S C P subjects.
O, mam jakieś szanse teraz przynajmniej. O, a tutaj nie będzie jakichś tych? Do wzięcia? Tutaj są. No ja oswajam, oswajam. Witaj, witajcie, widzowie, witajcie. Oswajam, ale mnie pożalni. O, to chyba ktoś zabrał tą kartę. Szkoda. O! To jest chyba ta fajna. Mm. Dobra, spróbujemy znaleźć to wyjście, widzowie. No, spróbujemy znaleźć to wyjście, skoro mamy kartę jakimś fartem. Hejka.
Siema, Mi- Emil chce cię rozstrzelać
O.
Bawi.
ogólnie.
Czemu? Nic nie zrobiłam.
Nie wiem. Emil kazał cię
No to
Poddaj się.
rozstrzelać, ale ja cię nie rozstrzelam.
wiesz, schowaj, bo, bo
Nie, nic nie zrobiłam. Nie mam żadnej broni, mam
Zrobiłaś.
jakbyś zrobiła, zrobiłaś tyle, że jakbyś nie wyszła, to by się runda skończyła, bo byłaś ostatnia.
tylko kartę. O kurde. No. No.
No właśnie, urodziliśmy się przez ciebie.
A, jakbym nie wyszła. <laughs> Przepraszam.
Taką złą rzecz zrobiłaś.
Przepraszam, że się urodziłam.
Dobra, chowaj tę, przepra- chowaj tę kartę, wiążemy cię za to.
Przepraszam. A. A.
Chowaj kartę.
Dobra, zwiążcie Mikulię. Ja idę szukać monet.
A, no, farcik, że wyszłam.
Ale ładna karta różowa.
No co nie? Dlatego ją wzięłam.
Dobra, chodź.
<laughs>
Ale to w sumie dzięki mnie macie rozgrywkę. Możecie walczyć dalej. No to chyba dobrze.
Ja się na świat nie prosiłem.
No, no przepraszam, że wyszłam, no. Przepraszam.
Nie no, Louis.
A my idziemy w ogóle w dobrą stronę?
R N G, R N G.
Chyba.
Nie wiem, ja idę za wami chyba. <laughs> Umiem prowadzić.
Dobra, git jest.
O, tutaj są ciała jakieś, to może tam. To jest chyba droga jakaś.
<laughs>
O cholera!
<laughs> O kurde. O nie, ja nie jestem bezbronna, jestem bezbronna, jestem bezbronna,
Ojojoj, ojojoj.
Zaraz się rozstrzelam tak po prostu dla fermy.
proszę. Ja jestem bezbronna. No jestem placą D bezbronna, no już raz wyszłam z twojego wymiaru. <laughs> Uspokój się. Już raz wyszłam, nawet nie mam jak jestem związana. Patrz, tam jest ktoś. Dajcie mi wyjść. O kurde.
Nie ma za wami Łazarza przypadkiem.
Siema. Nie wiem, puścił mnie. Destru mnie puścił. Powiedziałam, że jestem bezbronna. O kurde, co to za... A!
Loki, dasz mi
No, ja...
No nie no!
autograf.
Od kiedy? Co tam Destro robił?
Czaicie, że S C P mnie nie zabił, zabił mnie Menti, no nie mogę.
Dobra, rozstrzelać M T F-ów, balony, H Q.
Dobra, lecimy heavy light, tak, tak, normalnie.
Ej, ej, słyszałem, że Loki jest z nami, podobno.
A co, rozstrzelać Lokiego?
Nie.
A nie, Loki jest z nami, no to
Loki.
<laughs> Rozkazy są niejasne.
prawda. Chodź pan Zlok, jesteś rozkazującym numer dwa.
Yy, to rozstrzelać, dobra.
Ale numer dwa, numer dwa, numer dwa.
A, okej.
Ja mówię rozkaz, a ty dopełni- dopełniasz. Ja mówię na przykład rozstrzelać, a ty mówisz kogo?
Dopełniasz.
Rozstrzelać?
Okay. Lokiego?
Dobra, Loki.
Nie, nie Lokiego.
A to Wanzlok powiedział chyba.
Nie, nie może Lokiego. Ja będę bronił Lokiego.
Ja nic nie mówiłem, ja tylko rozkaz mówiłem. Znaczy wykonywałem.
A, no, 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 no.
Co, znaczy co?
Ja też.
Ale ładny kolor ścian, wow.
No jest taki...
Pięknie tu jest.
Taki fembojowy trochę.
Cyjanowy.
Oj tak. O, możemy aktywować. Idę aktywować.
O, koszulka, założę.
Hejka, hejka widzowie.
Jaka piękna. Nie no, to nie tutaj.
Nie, tam nie idziemy.
No, oczywiście, że nie tutaj. Ale tutaj strzały jakieś w
Cześć,
Czemu ja
ścianach.
Mikulia.
prowadzę, jak ja nie wiem nic tutaj, o co tu się dzieje?
Cześć!
Gdzie idziemy?
E, do wyjścia, do heavy, ale nie wiem
E, tak.
A po co idziemy?
gdzie jest. Żeby zabijać wszystkich ludzi, których zobaczymy.
Wszystkich?
Tak, wszystkich niebieskich.
Dobra, od teraz strzelam do każdego, kogo zobaczę.
Niebieskich, niebieskich.
Niebieskich? Aaaa!
Zielonych! My, my jesteśmy zieloni!
Ale, ale ściana jest niebieska!
Chodź.
Strzelam do ściany, bo jest niebieska.
Cyjanowa! O kurde, tam coś było.
Ja widziałem Fafika.
O, słychać. O cholera.
O kurde, jednak z powrotem, z powrotem, z powrotem.
Ej, widziałem Fafika.
Na powierzchnię.
Tam był Fafik.
A po co z powrotem?
Na powierzchnię jednak wychodzimy, jednak zmieniam.
No ale po co?
Uciekać.
Rozkaz zmieniony, rozkaz zmieniony. To było tędy czy nie
Dobrze.
A będzie fajnie.
tędy? O, tędy.
Nie, to będzie wybuchowa atmosfera.
Siema, siema.
O nie. E, e,
Poczekajcie.
Szybko widzę, szybko widzę.
e, e. Zamykaj.
Czekajcie.
Szybko teraz, żeby było śmiesznie, patrz, patrzcie.
Zamykaj! Zamykaj.
On nie, ktoś dostał.
A to kto nie zdążył?
<laughs>
A czy Loki jest?
Nie zdążył.
No zdąży, no zdąży, by się...
Lokiego zostawiliście tam?
No szybko, szybko.
Loki został.
I zdąży, zdąży, no zdąży przecież.
Ale chamsko.
No zdąży.
Ej, weźmy, rzućmy tu jeszcze
O, chamy, chamy.
O nie!
No zdąży tylko, o kurde. Zdąży tylko, musicie, no. O, nawet wstrzymana jest.
Aj, aj, aj. O.
O kurwa, to nie Loki!
O kurde! O kurde, to nie Loki, to nie Loki, to nie Loki.
No.
Zastrzeliłaś mnie, Mikulia.
Najlepsza klasa! I są monetki, więc musicie ten... Więc musicie, musicie ogarnąć.
Najlepsza, co ty?
Ja już idę pod monetki. Tu są zazwyczaj. A, gówno. Hmm. Where monetki?
Nie ma!
To jest
O nie, Pinat.
Jezu, tajemnicy, po prostu idź sobie, błagam, no.
No jeszcze ty. Halo? Jesteś tu? Halo?
Dobra, myślisz, że mnie słyszy?
Jebi... Cześć!
No ukrywam się, no, ukrywam się przed Pinatem.
Co się stało? Ej, czemu zabiliście Barta?
No,
Komputerze jedno.
Kim ty jesteś?
Pinat! Pinat jest, ukrywam się. <laughs> Ledwo cię trzyma! Ta kamerka ledwo się trzyma. Ej, to jest piesek! No nie, nie, no czemu tak bejtujesz, Kruszym?
Um, Dawid.
Chuj w dupę, chcę monetki tylko. A takie nieciekawe sytuacje, takie nieciekawe sytuacje się zdarzają, no. Czy ja znajdę monetkę przed śmiercią, czy nie znajdę monetki? Chcę monetkę.
Chodźcie, no nie ma co się dygać.
Dobra. Ja jeszcze nie miałam monetki w tej grze, a chcę.
Jeszcze znajdziesz.
Po co ci te pieniądze?
Obiecuję.
No potrzebuję pieniędzy. Gdzie są monetki, no.
Nie, pieniądze nie wszystko.
No ale ja chcę te magiczne pieniążki, żebym mogła się zamienić w coś.
Nie bądź taka, pieniądze nie wszystko.
No tak, ale ja chcę się zmienić w coś.
O!
Ej, zrobiło się ciemno. Wy żyjecie w ogóle?
Tak, mamy tutaj gagatków.
Jakich gagatków?
No, są w łazarowni, trzymamy ich.
Schowali się tutaj.
O czym wy mówicie?
W łazarowni są.
Poddajcie się, otwórzcie i się poddajcie.
O, widzę was chyba.
Oni nie znają podstaw R P.
Siemka.
No.
A nie znają podstaw R P? Hasło! Hasło
Yy,
Poddajcie się!
podaję.
znacie hasła, właśnie, to nie jest hasło, nie możecie wejść.
Podaję hasło yy, okoń.
To nie jest hasło.
W dupę czasło.
Yy, nie.
A B chuj.
Nie.
Kurde, byłam tak blisko.
Ej, no wszystkie hasła już
Dobra, chodźcie na naradę.
Jestem pewna, że
powiedziałem.
Hot dog.
są blisko.
Dobra, sekunda narada.
Jestem pewna, że... O...
Weźmy ich rozstrzelajmy.
Musicie myśleć nad hasłem.
Hmm, brzmi kusząco, powiem ci.
Hasło to dupa przez duże D.
Ej, widzieliście jakieś monetki?
A jaka upa?
Mm, Możemy poszukać. No, taka, taka ładna.
Bo ja nie widziałam jeszcze żadnej monetki. Od kiedy niby miały być, ja czuję się okłamana.
Kształtne. Nie.
O, patrz, chodzi kamerka chyba, czy nie?
No bo
O,
No.
on na nas patrzy, no.
cześć!
No tak, tak, też się cieszę, no.
Kruszym, otworzysz, na... Ej, otworzysz nam Kruszym? Otworzysz nam tam?
Tak, o,
Ale zabijemy dupaków?
Otworzysz nam, żebyśmy zabili chłopaków?
otwórz, tak, tak.
Proszę, proszę, Kruszym, błagam tutaj. Chodź, chodź, chodź tutaj.
Tam, tam, chodź, chodź.
Chodź tu, chodź. O kurde, no proszę.
No weź, poczekamy.
Nie znacie podstaw R P.
Kruszym!
Nie znacie podstaw R P.
Kruszym nam otworzy! Kruszym nam otworzy. Ha, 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 no.
Nie znacie podstaw R P.
Ale macie wpierdziel.
Kruszym, Kruszym komputer nam otworzy, więc macie przechlapane.
Pier.
No.
A, drugą stronę oku.
No, nie ruszać się, nie ruszać się.
Ja poddaję się.
No właśnie. O, o kurde.
O, hej!
Trzyma.
<laughs>
No nie, komputer z monetkami, naprawdę.
O, hał, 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 hał.
Halo! Halo!
Biba, biba, bu, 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 bu.
Hał, hał. <laughs> Łap, łap.
Bip, ty leczysz, ty mów jakbyś leczył, mów
Czemu ty jesteś zielony, Rufix?
No, no, my robimy R P, nie możemy mówić.
jakbyś leczył, Rufix. Sandwich, mów jakbyś był stary.
Łap, łap. Łap, łap.
No, nie, nie jakbyś palił, tylko jakbyś był stary. Dawaj, próbuj.
Łap, łap.
Eee, nie wiem, no.
Ach, ta dzisiejsza młodzież.
Muszę pomyśleć.
Łap, łap.
No dobra, już widzę, że ktoś do lighta pojechał.
Ja.
Łap.
A, zapadłeś się pod ziemię, jak zobaczyłeś kamerę.
No.
<laughs> Dobra, nakierować cię?
Gardło mnie już boli.
Luzik, dawaj, no ja poszedłem do przodu.
O!
O, o, cześć
Łap, łap.
Dobrze?
Mikulia.
Łap.
Nie wiem, czekaj, już idę dalej.
Leczę cię, leczę cię, patrz, leczę cię. U,
Chodź, Rufix, czekaj, idziemy po windy.
Ale R P, ja pierdzielę.
udaję, że, jest, że jestem leczący i cię leczę.
Chodź, idziemy do windy. O kurde, czekaj.
Masz tam, jak pójdziesz dalej, nie do sto siedemdziesiąt trzy, tylko dalej prosto, no.
Szukamy windy.
Coś buchło.
O, jest pełno, pełno tam jest.
No, nie wiem, w którą stronę.
Oni wybuchli.
<laughs> Gardło mnie boli.
Kto wybuchł?
No właśnie nie wiem, chyba już nie ma tej osoby, co wybuchła.
Zamykam im drzwi.
Kurde, szybcy są.
Mają kartę ogólnie.
Słyszę kogoś tutaj.
Flaga jest. I pies. Nie idź lepiej, nie idź lepiej.
Co z tego, że mają kartę? Przecież ja jestem łodarzem.
Po co tylko...
Ale nie, bardziej chyba, bo myślałem, że oni do Exita uciekają, wiesz? Dlatego tak mówiłem.
Nie!
Mamy Dawida, mamy Dawida.
Załatwiaj, potrzebuję T K.
Weź go wskrzesz sobie.
O, dobrze.
E, Rufix, nice. Dobra, wskrzeszaj, a ja poszukam do
Widziałeś ping?
Rufix, czemu jesteś zielony?
lighta nadal.
Nie widziałem. O, widzę, widzę po prawo. Oni są w tym miejscu, bo jestem pod ziemią.
Byli, byli,
Cześć
Nie, idę na
byli.
Dawid.
King, idę Kingę sfokusować, to jest niemożliwe, kurde.
Ja idę do przodu.
I tam?
Jeden chyba jest w zbrojowni.
Tak mi drzwi zamknęła.
Albo był. Nie, nie ma go. Był.
Jak coś, to idą przez windy A do Heavy.
O kurde, gdybym wiedziała, gdzie są te windy.
Na pewno znajdziesz.
A, gdybym wiedział, to to jest winda.
Jako piesek masz lepszy węch.
O, jest tu Kinga, dawaj ją. Chodź Plaga, chodź Rufix, szybko.
No, powiem ci, że ja demonem prędkości nie jestem.
No, niestety.
No ja zaraz złapię.
Wiesz, tyle, tyle apteczek i, i te sprawy to trochę mnie przeciążają.
No, nie umiem drzwi zamykać w biegu, także na spokojnie.
Ja też nie.
Do armory jeden pobiegł.
Kurde, Delvex pajac, nie.
Do armory.
<laughs> Nie może kliknąć,
A jaki mam
A on
dobrze.
dźwięk?
stoi.
Takiego kurde kliknę.
I pies, nie idź lepiej, nie idź lepiej.
Ty, ale
Po co?
E, hakują
przechytrzył mnie.
I pies, nie idź lepiej, nie idź lepiej.
mnie ogólnie w heavy, jak może ktoś pójść.
Po co z tym chodzi? Gdzie, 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 gdzie?
No nie!
E, czekaj, bo to chyba ty jesteś. Poczekaj. Pie Kto jest pieskiem? Mikulia, wróć się.
Ja jestem! Łap!
To wróć się, wróć, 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 bo ty jesteś najbliżej.
Już, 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 już. Biegnę, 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 biegnę.
O, Ebiego zabiłem.
Dobra, mam Kingę, chodź, chodź Rufix.
Na koniec korytarza dosłownie musisz prosto iść i tam masz do
Czekaj, bo Ebiego wskrzesza.
Przez chmurę musisz przejść.
kliknięcia.
Okej.
Serio?
O, słyszę Lokiego.
Nie,
Cześć, Ebi.
Dobra, chyba nikogo już nie ma w lajcie.
Rufix.
Daj monetkę.
No idę, no Ebiego
Zabijam Lokiego.
Nie, już nie zdążysz.
wskrzeszałem.
Zabijam Lokiego.
Już nie zdążysz.
To teraz weź to tam napraw.
Tam.
Nie wiem, może spróbować, ale mi się wydaje, że nie zdążysz.
Ebi ważniejszy.
Ale
E, zabijam Lokiego
Tak,
nieprawda, Kingę
tutaj.
tak.
trzeba odrodzić.
E, jest tutaj Rufix gdzieś?
Mikulia, wyłącz to.
A, a gdzie mam włączyć tutaj?
Mam ochroniarza.
A tutaj jest coś. A.
Tak.
Ochroniarz idzie do dziewięć trzy dziewięć klatki.
Wiesz, włączyłam.
O, to ja idę też.
Nie wiem, gdzie to jest.
dziewięć trzy dziewięć, dawajcie.
Ta, zero siedem dziewięć teraz.
Jeszcze naprawiłam.
Jezu, co on gada?
Kto zamknął te drzwi?
Łap, łap. Łow, łow, Loki ciało, łow, łow.
O.
Łaf, łaf, Loki ciało. Jest ten, Rufix, chodź.
Bardzo ładnie robisz R P.
O kurde, no, sandwich, to nie ty. Szukam tego, co wskrzesza. <laughs> Ty nic nie zrobisz, ale, ale patrz,
No ale niemiło,
Ja chodzę za
ale
ale chamsko.
Dawidem.
sandwich, chodź, no, ale mogę ci pokazać, jak coś ciało.
Ja się zapadam pod ziemię.
Eee, o, weź Ebiego.
Łap, łap. <laughs> Chodź.
O, dobrze.
O, znalazłam bindę wreszcie, pierwszy raz.
Patrz, kogo znaleźliśmy, Mendiego.
Dobra, mam bindę.
A nie, chyba nikogo nie ma.
Szybko, zjedz go, bo mnie
Chodź, sandwich. Nie ma nic w lajcie?
Jestem pod tobą, pod tobą jestem.
zabije.
Ma nikogo w lajcie?
Nice.
Musisz dać tarczę, jak go uleczysz, Rufix.
No chyba nikogo nie ma.
E,
Tak mi się wydaje, bo
Albo czekaj, zjem go szybko jeszcze.
komputer, pip, pip, pip,
wyczyściłem sporo.
Bibik.
komputer w lajcie ktoś jest?
Nie, chyba
Czy nie?
Już sprawdzam, robię skan.
nie ma.
Jakbyście kogoś zabijali, to mówcie, bo chcę punkty.
Nie jest podłogi, Dawid.
Ej, mi zawołał, kurwa.
Jest w lajcie ktoś, no.
Dobra, smacznego.
Jest coś w lajcie, sandwich.
Jest?
Tak, na
Daj tarczę,
Więc idziemy.
Zapraszam.
Rufix.
zbrojowni aktualnie.
Dobra, to idziemy.
Tak, którym się dawało tarczę?
Nie wiem, musisz
Pewnie T D
Jest to D
zobaczyć do jeden.
szukał ganiać.
No, jest tutaj, jest tutaj.
Dzięki.
Czytałem.
E, w sensie...
Drugą stroną.
E, jest przy wejściu do entrance'a, przy wejściu do entrance'a.
Jak zginę, to będziesz mnie odrodzić.
E, poszedł chyba do serwerowni, chyba.
Tak, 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 no.
No, w serwerowni jest.
A teraz...
O, to my też jesteśmy z drugiej strony.
Gdzie jest ten lightowy?
A nie, to nie w serwerowni, to dziewięć trzy dziewięć klatka, teraz jest chyba w serwerowni.
Cześć, zaraz ci powiem. E, przy zbrojowni był, ale go zgubiłem.
Dobra.
Ale już go nie ma przy zbrojowni.
A, Lokiego już nie mogę.
Szuka monetek, może do ulepszarki poszedł.
Jest to,
Gdzie jesteś,
Kurde, Dawid, gdzie ty
mam go, mam go.
Mikulia?
poszedłeś?
Zobaczę, czy w ulepszarce jest. W ulepszarce jest, no!
Mm, przy drugiej, przy drugiej w tych. W
O, chodź Rufix
Destro
ulepszace ty możesz go
na
dostał monetę i
wziąć.
ulepszarki.
uciekł.
Okej.
Chodź tutaj, Rufix,
Poszedł.
Tak, gdzie jest
chodź tu.
A on jest w otwartej ulepszarce, on jest głupi.
ulepszarka?
A.
Pojechał windą na dół. Pojechał windą na dół, nie wiem, gdzie to jest.
O, to dobrze, bo ja jestem przy wejściu jakimś.
Jak coś, to go złapałem.
Aj, flesza dostałem. Tak.
O, nice, super.
De- Destra jeszcze mam, tylko jest w windzie.
A gdzie?
Chodź Rufix, zjemy ich wszystkich.
Jestem w Elevator System B.
Jakaś winda tu jest, ja stoję.
Ja szukam monetek.
Zjemy, zjemy. Znaczy, ja leczę, ja leczę.
Ale w windzie taką...
Nie do heavy, nie do lighta, tylko taka obok, z boku.
Roleplay.
A, okej, to nieważne.
O
No
No,
kurde.
nie.
dobra, idę do Heavy chyba już, sandwich jakby co.
Dobra, dawajcie do heavy. No.
Ej.
No, więc chodź sandwich
Designated
Ja jestem w entrance'ie.
też.
has entered the facility.
Idę.
All remaining personnel are instructed to proceed with standard evacuation
No to ten trasę też zaraz skoczymy.
E, ktoś w ogóle ucieka.
protocols until an M T F squad reaches your destination.
Próbujecie mnie znaleźć, to Destra mam.
To ucieka.
O, siema.
Hej.
O, cześć,
O, o.
S C P subject.
sandwich.
Idziemy do heavy?
Hejka, hejka, psiakulia.
Ty
O, chodź tu,
O,
już tam złapałeś tego
tutaj jest.
o, Mandy, cześć.
z klatki?
Na
Chcesz tam wejść do środka?
Tam?
gejcie B będzie cały, cały tego, całe N T F-y będą
Mam wejść? Dobra, no.
No tak, tak.
raczej.
Tam jest.
Dobrze, miło cię widzieć, tak.
To na pewno uda.
Psiakulia, psiakulia.
Będę mówił ci, gdzie jest.
Ale ekipa jest, ja pierdolę.
O kurde, ale ten...
No widzę tyle.
Oślepłam. A się cofnął.
Ktoś chodzi.
Mandy zginął?
Gdzie idziemy?
Świętej pamięci?
Chyba jednak nie chodzą.
A
A tak.
Chodźcie,
Nie wiem, mam blackouta.
kurde, widzę ich.
idziemy, idziemy na wycieczkę. O, Destru. Co on ma w ręce?
W entrance'ie piłką się bawią.
No.
Jedz go, szybko, ja tu mam go. Zamknąłem drzwi.
O, ej, ładnie.
Kurde, ja nie wiem za kim iść.
Ale on jak małpa lata.
O Boże.
No i dobrze. Ej, bo no Dawid nam umarł. Jest gdzieś, gdzieś tutaj, Rufix? Jesteś w pobliżu?
Ja mam ciało Mandiego tutaj w windzie.
Rufix, jesteś w pobliżu?
Hakują mnie znowu.
Nie mogę zesrać.
Gdzie ostatnio byliśmy?
Dziadzio idzie, dziadzio idzie, dziadzio idzie, dziadzio idzie.
Hakują mnie przy tobie, jak przy tobie sandwich.
Wicher, wicher jest. I za, zabiłam wichra w gierce komputerowej.
A gdzie? Dokładnie?
E, pomieszczenie, o, tak jak patrzyłeś, no.
Łap, łap.
Do tyłu, do tyłu.
Ej, bo...
Czekaj. O, tak tu, no.
Rufix, gdzie jesteś? Co on gada?
O, są tam.
Rufix.
Czekaj, bo to aż Zeno tam jakieś.
Ale no Dawid umarł ci.
A, nie mogę już Dawida skrzesić.
O, jest klapuś.
Nie mogę go wskrzesić, no.
O, szkoda.
O, klapka niestety ten. O, mam głos celu.
Destra też nie mogę.
A no, biedny.
Miałem wskrzesić, ale nie mogę go wskrzesić.
Wiesz, zrobimy monetki sami.
No to czyli nie zasłużył na to.
Dziadzio idzie,
Najwyraźniej.
No chuja widzisz teraz.
O, Zoro.
dziadzio idzie, dziadzio idzie, dziadzio idzie, dziadzio idzie.
Też nie możesz pewnie. Czy możesz? Ty, red, ło.
Mogę, bo dopiero zabiłem.
Na Warheadzie znowu mnie tego e, hakują, generatorują.
Loki ten.
Zabili wszystkich moich tych.
Loki też zabi zabiłam niestety go. Niestety, niestety.
Ktoś pójdzie na Warheada, żeby wyłączyć
Nie ładnie tak we mnie strzelać, Zoro.
Jestem w entrance'ie.
generator?
Prawa.
Dobra. E, czekaj, o, e, już wam mówię. Mi, e, na Hidruma, do Hidruma macie Hidruma.
Ja piszę, kurwa.
No, w sensie tam, gdzie ktoś idzie, to też. Na prawo od elewatora jest jeden.
Czemu nikt tego nie zamykał?
No nie wiem, no bo ciężko powiedzieć, jak tam kropki i jest pełno i...
Dobra, zjechałem, zjeżdżam sobie. Zabijam dużo osób, jakby co.
Tutaj jest jedno, a drugie jest, jak pójdziecie do tyłu.
Do tyłu, czyli z powrotem.
Tak. No tam, gdzie byliście, tak, no. I wtedy do Hidrumu i prosto, prosto do końca, no.
I dalej. Do Hidrumu.
I wtedy do końca.
Ile sekund?
I tam jest też generator.
Mam już mało życia, ale zabijam dużo ludzi.
Ja mam full, spoko.
Uciekaj, Mikusia.
I...
Dobrą robotę robisz, ale uciekaj.
Ja pierdzielę, i przy checkpoincie kolejny.
I regeneruj się chociaż. Dasz radę.
No właśnie tarczę sobie regeneruję, chociaż sobie chodzę.
Bardzo ładnie.
I przy te, i przy e, checkpoincie jednym, lewym chyba.
Ej, już ci napra- już ci ten, już ci...
O, ktoś tu jest gdzieś.
O, już zrobiłam komputer.
Dziękuję.
Proszę.
U, U W. I
U W.
Ale
znowu hakują w
<laughs> Łof, łof.
zgranat w ogóle.
Warheadzie. Znowu w Warheadzie. Ktoś wyskoczył z Warheada.
Jak oni tam trafili?
No bo tam...
O, widzę. Idzie tajemniczy stypiarz.
A, szukam, szukam Warheada.
Zamknąłem mu, zamk...
O kurde, ja nie mam w ogóle tarczy, ja idę pod ziemię.
O kurwa.
O, widzę was.
Winda przyjechała mu niestety.
O kurde.
Dobra, pyknijcie, no pyknijcie tego szafkę.
Tam jest, tam jest pełno w Warheadzie. No kliknijcie szafkę, <laughs> stoijcie obok niej.
Co on zrobi?
E, No ja nie wiem, gdzie jesteście.
Bo ja pod ziemią jestem, żeby sobie tarczę zregenerować.
A to źle, poczekaj, poczekajcie na tarczę, bo...
Się kliknąć takie coś się mruga.
Weź może tym łazarzem wejdź sam i wejdziesz pod ziemię, co? W tej windzie, żeby cię nie załatwili, bo oni mają granaty na pewno.
To daj mi chwileczkę, bo mam mało procent.
No, poczekajmy. Ja zobaczę, ilu ich jest tam na dole. Co najmniej dwóch jest.
O, słyszę coś.
Ej, nie mogę wejść pod ziemię, mam cooldown, no chyba wysłał tą ideę.
To poczekaj, pochodź sobie, bo chyba trzeba chodzić.
O, Arpix.
A...
O, cześć Mikulia.
Cześć, dobra, tutaj zamknęliście git.
Jeden uciekł, jeden uciekł.
No, rzucili granat, ja chyba dostaję po mordzie.
Drugi jest tam.
O, ucieka, ucieka, gońcie go.
Gonię go.
Dobra, nice.
Dobra, jak coś to tajemniczy jakoś chyba uciekł. Chyba poszedł windą.
Tak, uciekł.
No dobra, to weźcie go tam.
Złapaliście go? Hakują mnie
Gonimy go.
Przypilnujcie.
znowu przy checkpoincie.
No i chuj wie. O.
Już z, odhakowane.
Dziękuję za odhakowanie.
O, Mandy się znalazł, kurde, gdzie
O, tam ktoś jest.
Na entrance'ie, na prawym entrance'ie są dwie
ty byłeś, jak się nie było?
Tyle do mnie.
osoby.
Leżałem w sumie.
Ktoś.
Bardzo długo, nie wiem, jak to mogłeś utrzecić.
Dobra.
Biegnę.
Trzy osoby.
Nie, czy ty chyba nie masz tego limity.
No niestety quick, no niestety quick.
Nie masz
O, Mandy,
No
limity?
jesteś tutaj.
A!
niestety quick.
Dobre dwie minuty leżałem.
Tam nie ma. Heh. Jak
Nice.
Dobra, zabici dwa, dwaj.
wyglądała śmierć?
Ej, pomóż
Hakują mnie znowu na zero dziewięć sześć.
E, biegnę, biegnę, biegnę.
mi tutaj.
O kur... O nie, zespełnili się chaosy.
Słyszę gościa chyba.
Ajajajajaj.
To skampcie się, naładujcie sobie, ja cię nakieruję, Mikulia.
A. Bo gościa jest zombiakiem.
Idź.
O.
Ja też bardzo
Znowu, na Warheadzie mnie
A ja myślałam, że on się
ładnie też.
hakują jeszcze.
gdzieś tu.
Ej, dobra, to ja cofam.
No to jest... A nie, to też.
Szukam, szukam.
Tam, gdzie Mikulia szła. I dobrze, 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 dobrze.
Tutaj?
No nie, w drugą.
<laughs> Aha, okej.
<laughs> O tak, no.
Dobra, zabijam, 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 zabijam.
Dobra, musimy plan mieć jakiś.
Wskrzeście ją.
Na, pójdźcie w prawo, wy dwurudzy.
Mama, gdzie mama?
Ty idź prosto, Mikulia, i w lewo i będziesz. Tak jak szłaś. Tak jak szłaś i prosto i w lewo.
W te prawo, dobrze?
Tak, dobrze. I teraz prosto i będziecie mieli Warheada, to mi wyłączcie to.
Ale Zoro, to kogoś zabiłaś, coś mówiłaś.
Tak, zabijam.
Jeden jest w Warheadzie, jeden jest w Warheadzie.
Odhakowana?
Tam ktoś jest, ale...
No idźcie prosto, no mówię prosto, to nie ma, to nie znaczy w lewo.
Ja już odhakowałam. Już git, już git. O! Tutaj są!
Nie, bo tam ktoś był po prostu, no.
Jest warto!
I w środku jest Warhead, w Warheadzie jest typek, sorry.
Ej, tutaj jest działko, nie, nie, chodź, chodź.
Weźcie to i... O.
A
Aha.
A ja mogę zobaczyć to ciałko?
strzelają we mnie. A ja mam pięćset życia tylko.
Flesza rzucił, flesza rzucił, uważajcie.
O kurde.
Zobaczysz, zrobiłam. No możesz, no.
Nie trafił.
Dobra, zjechałam windą, bo mam tylko
No i wychodźcie, wychodźcie, to jest solo typo.
Dobrze, tylko chwileczkę.
pięćset życia.
Ja pierdolę.
Dobra, ja już tam nie trafię.
Dobra, kampią, kampią na drugiej stronie.
On wjeżdża windą, wjeżdża windą tam do góry do was.
No, dacie radę.
O kurde.
Nie mogę. Ja...
Wyłączyłem. Tak? Wyłączyć miałem.
Nie, bo tutaj... O, o, o.
Dobra. Poszedł.
Dobra, zrobił.
Dobra.
Miałem tam wyłączyć, tak?
Dobra. Hakują mnie znowu. Na checkpoincie znowu.
Czekaj, bo Zoro ma mi pokazać ciałko.
No to pokażę, nie? No.
Co znalazła.
To chodźcie na checkpointa.
No dobra, to no, chodźmy. Czekaj, w którą stronę?
Dobra, oni biegną we mnie. W sensie cały czas wszyscy atakują.
Ty dobrze szedłeś. Dobrze idziesz tym łazarzem.
Tutaj.
Idź prosto, no. Ciągle prosto, ciągle.
No dobra, to zaraz mi pokażesz, Zoro.
Gdzieś? Nie, nie, dobrze szedłeś, dobrze szedłeś. I teraz tutaj. Co jak mówię prosto, to wy skręcacie. Tu, to jest to pomieszczenie.
No, bo myślałem, że chodzi o checkpointa.
Przy checkpoincie.
Tam checkpoint jest akurat. No, no to właśnie.
No, dobra.
Ja się nie znam! Ja się nie znam! Jestem małusiarką!
<laughs> Co jest?
Um, I mean...
Można to wyłączyć, żeby cię nie hakowali?
Imir, tu jest Alzen zamknięty.
Nie da się.
Ej, tam jest bat, to mi ucieka!
Gdzie? Gdzie to jest
Halo!
Tutaj jest taki twój...
Zoro, Armor ciałko.
taki twój tutaj jest, ready to
Co znalazłaś?
Sandwich.
Siema.
Mogę tajemniczego zjeść, no.
A gdzie
Jak się nazywają pomieszczenia? Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo dużo osób gada.
Ej, jest milion ludzi przede mną dosłownie. Musicie, ktoś musi mi pomóc. Jakiś S C P musi mi pomóc.
O, mogę ci blackout walnąć albo coś. Ja ci pomagam.
S C P Musi... A.
Kurde.
O, to pomóż mi! Pomóż mi, pomóż mi! Mam dwieście życia!
W tej rundzie.
A.
Cringe.